W Centrum Konferencyjnym Zakładów Farmaceutycznych Polpharma S A odbyło się forum gospodarcze, które było zwieńczeniem dwuletniego projektu Starostwa Powiatowego w Starogardzie Gdańskim pod nazwą Powiat Starogardzki dwa tysiące dwadzieścia – Partnerstwo na rzecz Rozwoju. Pozyskanie środków unijnych przez starostwo pozwoliło na przeprowadzenie profesjonalnych badań gospodarczych oraz zaprezentowanie ich wyników podczas forum gospodarczego.
Poszukujemy szans rozwojowych dla całego subregionu i stąd to dzisiejsze spotkanie jest bardzo owocne. W pierwszej części mogliśmy wysłuchać autorytetów ekonomicznych na temat trendów ogólnoświatowych, trendów gospodarczych, trendów społecznych we współczesnym świecie, co daje ogólny obraz, jak wygląda gospodarka naszego powiatu na tle, na tle regionu, czy też kraju, a nawet, a nawet świata. W dalszej części zaprezentowane zostały wyniki pracy poszczególnych strategii, strategii rozwoju gospodarczego oraz strategii w zakresie edukacji. I na koniec odbył się panel dyskusyjny z udziałem pięciu starostów, pana marszałka województwa pomorskiego, w którym wszyscy uczestnicy tego projektowanego porozumienia mogli się na ten temat wypowiedzieć. Myślę, że to jest wielki sukces, że przy jednym stole zasiadło pięciu starostów z panem marszałkiem i próbowali wskazać na zalety tego, tego, tego pomysłu. Jak, jak mówię, szukamy, szukamy takich możliwości, które wpłynęłyby pozytywnie na, na rozwój gospodarczy naszego powiatu, a tych, tych zalet i, i możliwości współpracy jest naprawdę dużo. Wskazaliśmy tutaj rynek pracy, wskazaliśmy edukację, wskazaliśmy również inne obszary, promowanie, promowanie obszarów inwestycyjnych. Myślę, że dyskusja była bardzo ciekawa, bardzo owocna. Ja jestem dobrej, dobrej myśli.
Podczas forum gospodarczego została przedstawiona koncepcja współpracy pięciu sąsiadujących ze sobą powiatów: starogardzkiego, tczewskiego, kwidzyńskiego, malborskiego i sztumskiego. Tak zwany obszar Dolnej Wisły ma być połączeniem uzupełniających się potencjałów społecznych i gospodarczych poszczególnych powiatów. Tego typu formę współpracy podczas dyskusji panelowej pozytywnie ocenił wicemarszałek województwa pomorskiego Wiesław Byczkowski.
Krajowa Strategia Rozwoju Regionalnego zakłada rozszerzanie takiego efektu mnożnikowego, czyli rozprzestrzenianie się dobra wspólnego w oparciu o centra wzrostu. W naszym przypadku województwa pomorskiego będzie to w tym terenie Trójmiasto, na zachodzie Słupsk, ziemia i okolice Słupska. Chodzi więc o to, że globalne trendy w gospodarce światowej będą oddziaływały zarówno na Trójmiasto, jak i na tereny poza Trójmiastem, w tym i na obszary Dolnej Wisły. A w związku z tym inicjatywa pięciu starostów nadwiślańskich jest znakomita, bo wyprzedza to, co inni jeszcze dopiero obserwują. A więc Istota tego porozumienia polega na próbie wspólnego akwirowania o zewnętrznego, ale i wewnętrznego inwestora, stwarzania mu maksymalnie dobrych warunków do inwestowania tutaj. No po co? No po to, żeby zmniejszyć bezrobocie, żeby ożywić lokalny rynek pracy, żeby ożywić gospodarkę, która sama nie będzie się tu pchała. Pozbądźmy się złudzeń, że bez usilnych starań o ściągnięcie tutaj kapitału, jakiś kapitał y, przyjedzie. Jeżeli będziemy tylko oferowali gdzieś w jakichś agencjach, na jakichś portalach, mamy świetne tereny, nikt nie przyjdzie. Trzeba wyjść aktywnie do y, biznesu, mówić, chodźcie do nas, jesteśmy w tym, w tym i w tym lepsi od naszych konkurentów. Kto wygra w czasie y, tą walkę, ten będzie miał szansę na ożywienie gospodarcze, na stworzenie tutaj ożywienia gospodarczego. I dlatego w tych kategoriach patrząc uważam inicjatywę za znakomitą. Jak ona będzie się w praktyce rozwijała, no to zależy od determinacji i głębokości porozumienia pomiędzy dżentelmenami. Ja jestem pełen dobrej myśli i jako samorząd województwa pomorskiego będę to popierał.
O współpracę między wspomnianymi samorządami nie powinno być trudno, tym bardziej, że tak jak w przypadku powiatów starogardzkiego i tczewskiego, wspólne działania pozwoliły na realizację kilku istotnych przedsięwzięć.
Do tej inicjatywy przygotowywaliśmy się właściwie przez cztery lata. W tej chwili jest jej finał. My akurat ze Starostwem Starogardzkim mamy pewne wspólne inwestycje, chociażby drogę z Chorożyn Wędkowy do tak zwanej, właściwie to jest fabryki okien. I dzięki wspólnego, wspólnemu złożeniu wniosku ta droga została zrealizowana, firma może się rozwijać, a mieszkańcy obydwu powiatów i nie tylko mają pracę. Więc myślę, że teraz przełożenie tej inicjatywy na pozostałe powiaty da jeszcze większe efekty. Mamy tutaj wiele pomysłów, które powinniśmy zacząć wdrażać praktycznie od zaraz i to będzie efekt, myślę, dla każdego, kto będzie w tym uczestniczył. Natomiast oczywiście same powiaty tego nie zrobią, muszą się włączyć gminy, największe miasta, chociażby Tczew, Starogard, Kwidzyn, bo jednak tych problemów od lat między nimi rywalizacji po prostu nie unikniemy. Mamy przykład wysypiska śmieci, które już mogło dawno powstać, żeby te dwa miasta, Tczew i Kwidzyn, porozumiały się. Mam nadzieję, że teraz uda nam się to zrobić i będziemy mieli z tego sukces, a bezrobocie czy ewentualnie nasi mieszkańcy, ci, którzy rozpoczynają naukę, uzyskają takie kwalifikacje, że znajdą miejsca pracy w naszych lokalnych firmach, nie będą musieli wyjeżdżać za granicę, czy do Warszawy, czy dalej.
Podczas forum gospodarczego wicemarszałek województwa pomorskiego stwierdził, że samorządy powinny się bardziej otworzyć na lokalny biznes. Co o tym myślą sami samorządowcy?
Otwarci to są prawdziwi samorządowcy, czyli wójtowie, burmistrzowie, natomiast ja rozumiem, że biznes spotyka się z konkretnym urzędnikiem w konkretnym wydziale i wówczas napotyka na różnego rodzaju bariery.
które owszem, może wynikają z przepisów prawa, ale powinny być przez tego urzędnika załatwiane w ten sposób, żeby przyspieszać wszystkie sprawy, bo w biznesie liczy się czas i czasami miesiąc czasu powoduje to, że ktoś, kto chciał przyjść na dany teren, wycofuje się, idzie tam, gdzie jest szybciej i łatwiej i przyjemniej.
Uczestnicy projektu utworzenia obszaru Dolnej Wisły wiele sobie obiecują ze współpracy, która zgodnie z założeniami ma przynieść wymierne korzyści.
Jest to kapitalny pomysł na to, aby wspólnym, dużym, silnym głosem, głosem pięciu powiatów prezentować się na zewnątrz, wspólnie zabiegać o środki, przedstawiać ofertę inwestycyjną, którą mamy przecież w każdym z powiatów na szerszym rynku, nie tylko wojewódzkim, krajowym, a nawet europejskim. Chodzi o to, abyśmy teraz skatalogowali, określili to, co mamy cennego w każdym z naszych powiatów, tereny inwestycyjne i przedstawili jako świetną, spójną ofertę inwestycyjną, to po pierwsze, a po drugie, to też ogromny rynek kapitału ludzkiego, sporo osób bezrobotnych, kapitalna szansa na to, aby zmniejszył się poziom bezrobocia.
No ja się bardzo w ogóle cieszę, że coś takiego powstało. Już tutaj, jak powiedziałem, może trochę to już za późno, bo można było zdecydowanie wcześniej, co, co te lata troszeczkę są stracone, ale mam nadzieję, że kolejne samorządy, bo tak trzeba powiedzieć, bo to jest aż do dwa tysiące dwudziestego roku, zrealizują ten nasz pomysł i, i to będzie jakaś taka drobna, nieduża rewolucja, nie tylko jeśli chodzi o wykorzystanie funduszy w urzędach pracy, w edukacji, ale również i w tym, jak chcemy potraktować, jak chcemy podejść do ludzi, którzy będą chcieli tu inwestować, którzy będą chcieli robić biznes. No i mam nadzieję, że i ci, którzy po nas będą za chwilę, bo za chwilę są wybory samorządowe, po prostu będą kontynuatorami tego, co jeszcze niedawno, bo to praktycznie niedawno zostało wymyślone, zostało dzisiaj już przedstawione w formie prelekcji w Starogardzie. No ja się bardzo cieszę, że, że jest taka inicjatywa oddolna i tu nas nikt ani nie przymuszał, nic żeśmy nie podpisywali i myślę, że więcej chyba będą słowa czyniły niż, niż to, że ktoś tam z nas podpisał cokolwiek na papierze.